Stop, Kalipso, stop. Bądź miły. To jest tylko żółwik. Jeszcze raz wracam. Słuchajcie, ostatnie zaćmienie, które się wydarzyło, Kalipso, stop. Było bardzo ciekawe. Można to porównać do śmierci, transformacji, zrobienia czegoś, co jest zakończeniem. Cicho, Kalipso, przestań. A tutaj też kwestia jest tego, że to, co się wydarzyło, ma wymiar właśnie tego odejścia, tej śmierci. To było którego? Szóstego? Szóstego czy siódmego września było właśnie ta śmierć nagła. Czyli wszystko, co stare, odeszło. Wszystko, co nie służy nam, zostało oczyszczone, wykasowane, zamknięte. To jak te okienka, które się otwierają w naszym komputerze i trzeba było te wszystkie tabs, to jest te wszystkie okienka pozamykać. Zapomnieliśmy czasami o nich, nie wiedzieliśmy, że są. Witaj, Grażynko. A jednak one były potwierane i jeszcze nie... Wiecie, czasami robimy coś, a nie do końca. Czasami robimy i zapominamy, że kurczę, muszę jeszcze dopiąć jakieś sprawy do końca. Nie pamiętamy o tym, bo coś tam. Coś nam znowu wpadnie, coś tam się zmieni, coś tam się wydarzy i tak jakoś nie mamy czasu albo przestrzeni, albo siły, albo ochoty zamknąć pewnych spraw. I właśnie wtedy, jak był ten portal, to zamknięcie, wszystko się po prostu samo pozamykało, oddaliło, załatwiło, wszystko się po prostu wymyło, odświeżyło, zrestartowało. Także to był niesamowicie masowy event, który bardzo dużo nas wszystkich kosztował energetycznie, bo wiecie, że to nie jest takie łatwe, żeby to zrobić. Energetycznie my jeszcze jesteśmy pod wpływem tego i wielu z was, wielu z nas, bo ja też odczuwam tę energię, odczuwam ten power, który jest tak silny, że czasami potrafi człowieka po prostu z równowagi albo z sił wyrwać. Ja już dzisiaj się czuję naprawdę dobrze, ale przez weekend moje siły opadły. W sensie takim, wiecie, musiałam sobie dać przestrzeń na po prostu bycie. Na po prostu bycie takie o, że jestem. Po prostu jestem. I każda minuta, każdy moment byłam. Po prostu byłam. Nie robiłam, nie wymagałam za dużo od siebie, ale powiem wam, że teraz co się będzie działo, bo zbliża się 26, Czekaj, mówię. 21 teraz będzie odrodzenie. Kochani. Będzie całkowite odrodzenie. Będziemy się na nowo odradzać. Będziemy odradzać się w tej najwyższej wersji siebie. Pamiętajcie, żeby przygotować się do tego odrodzenia. To jest bardzo ważny czas, bardzo ważny moment, żebyśmy tego nie przegapili. Żeby zdać sobie sprawę, jak czujemy się w tej wersji najwyższej siebie, jak czujemy się jako właśnie ta wersja, której jesteśmy warci. I naprawdę trzeba się zastanowić, gdzie jest ta wersja. To znaczy, jak wybrać tą wersję. I w tej książce właśnie na mojej nowej, tutaj jeżeli ktoś jeszcze nie kupił książki, to zapraszam. Linki są pod spodem w opisie. Książka jest dostępna na Amazon, w Polsce, w Europie, w Stanach, w Kanadzie, wszędzie, gdzie chcecie. I tam wypisuję dokładne kroki, jak to zrobić, jak zmienić swoje życie, jak wejść w tą najwyższą wersję siebie, bo często zapominamy, że mamy wybór w ogóle. Że mamy wybór dokonania tego, wybrania naszego poziomu życia, naszej tożsamości i tego, kim jesteśmy w ogóle. Wiecie, że zawsze możemy to zmienić. Także pamiętajcie o tym, że macie wybór, macie tą siłę, macie ten power, macie decydujące starcie sami z sobą. Jeżeli wybierzecie dobrze, jeżeli wybierzecie wysoko, jeżeli wybierzecie wysoko wibracyjnie, no bo to też jest kwestia, wiecie, najwyższa wersja siebie, wie kim jest. Wy wiecie, wy macie już tą wersję stworzoną, ona nie musi być stworzona, ona już jest. I tylko wystarczy, żebyście się z nią połączyli. To jest synchronizacja z najwyższą wersją siebie. Dobry wieczór. U nas jest popołudnie. Może mnie ktoś tam ogląda ze Stanów, z Ameryki Południowej albo z Kanady, bo akurat ta strefa czasowa jest. W każdym razie powiem wam, że jest mega, naprawdę jest mega. Nie jest to łatwe, ten przeskok, bo ten przeskok jednak jest no nieprzyjemny, no. Co tu dużo mówić. Jest nieprzyjemny. Pewne rzeczy się nie udają, pewne rzeczy się nam walą, pewne rzeczy przeskakują, niektóre rzeczy w ogóle nie chcą działać. W ogóle. Niektóre rzeczy w ogóle nam nie idą. Te rzeczy, które nam nie idą, to znaczy, że nie jest na to czas. Pamiętajcie, żeby sobie zaufać i wszechświatu.
Czy jakkolwiek chcecie nazwać tą wyższą siłę, Bóg, wszechświat, źródło. Ważne jest nie to, jak to nazywamy, tylko najważniejsze jest to, że mamy wiarę, że wiemy, że jesteśmy połączeniem tej cudownej kreacji i tej miłości, i tego światła. To jest najważniejsze. Także nie wchodźmy w jakieś szczegóły czy i tak dalej. Tutaj najważniejsze, żeby się skupić na tym, żeby być w tej najwyższej wersji siebie, w tej kreacji, pięknej kreacji. Także wybierzcie dobrze. 21 września będzie się działo znowu. Po prostu jest teraz takie przejście mocne. Wybierzcie tą wersję. Napiszcie sobie, kim chcecie być. Jeżeli nie macie jeszcze pamiętnika dobrostanu, też sobie kupcie. Wypiszcie dokładnie tam, co jest napisane. Tam jest dokładnie krok po kroku też ćwiczenia, jak ćwiczyć, jak w ogóle wiedzieć, czego chcesz. I większość ludzi nie wie, czego chce. Odnajdź tą wersję w sobie, połącz się z nią i zapytaj, czego chcesz, kim jesteś, czego oczekujesz. Oczekiwanie nie jest wcale złe. Jeżeli oczekuje się dobrych rzeczy, wysokich rzeczy, to znaczy w stylu właśnie tej reklamy L'Oreal. Jesteś tego warta. <laughs> W sensie, wiecie, po prostu myślenia dla siebie dobrego, że ja jestem tego warta. Warta jestem zdrowia, szczęścia, miłości, przyjaciół, pięknego domu, wygody, podróży, spełnienia marzeń, wszystkiego. Po prostu wszystko dajcie sobie to powiedzieć. Jesteście tego warci. Po prostu. I zapytajcie tą wersję siebie, tą najwyższą wersję siebie, która wie, że jesteście tego warci. Tak naprawdę czego chcecie? Od życia, od siebie, od przyjaciół, od partnera, od pracy, biznesu, czegokolwiek. Jeżeli chcecie coś zmienić w życiu, to zróbcie to. Po prostu zróbcie to. Nic bardziej prostego. Po prostu to zróbcie. Nie patrzcie, że nie ma się, nie da się. Nie. Po prostu 100% powiedzcie sobie, że to zrobicie i działajcie. I z tą myślą i z tą wibracją działania. Nie, że się nie da, nie, że coś tam, że nie mogę i tak dalej. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, jaki biznes chce robić, jeżeli ktoś nie wie, gdzie ma iść, Koniecznie kupcie sobie tą książkę. I Pamiętnik Dobrostanu, i Najwyższa wersja siebie. Ona zaraz wyjdzie po angielsku, ale już jest po polsku, więc możecie sobie czytać. I dziękuję wszystkim, którzy już zakupili. Będzie też dostępna w New Jersey, w Nowym Jorku na bazarze. Będzie taki polonijny bazar, więc Agnieszka będzie moją książkę tam sprzedawać. Jeżeli ktoś będzie, to zapraszam. I więcej informacji możecie też do mnie pisać. Możecie zobaczyć na stronie, co tam jeszcze się ciekawego dzieje. Mamy warsztaty teraz. Jeżeli ktoś jest z Phoenix, jeżeli ktoś jest w Stanach, to serdecznie zapraszam. Z Polski też, ale to nie wiem, czy raczej z wyprzedzeniem się takie bilety kupuje. Chociaż mieliśmy tutaj całą ekipę z Polski na moich warsztatach, ale oni wcześniej już kupowali bilety. Więc jeżeli ktoś ma takie potrzeby, zainteresowanie, chce z nami zrobić ceremonię San Pedro, to bardzo serdecznie zapraszam. Ja będę w formie szamanki tak zwanej, więc będę was uczyć, jak przejść te różne kroki, jak się otworzyć, jak synchronizować. Będę was naprowadzać. Także zapraszam. Warsztaty można sobie zamówić na mojej stronie dagmaraarizona.com. Są od, kurczę, który to był? 26? Czy 20? Nie, 24 do 26 października. Tutaj w Tucson. Także możecie przylecieć albo do Tucson, albo do Phoenix, ale trzeba będzie się dostać tutaj do Oro Valley, północny Tucson. Będziemy w południowej Arizonie i też planujemy pojechać do Oak Flat, więc też zapraszam. Będziemy mieć... Wenzler chce się z wami też spotkać, takie są plany. Zobaczymy, jak się to wszystko wyklaruje. No i będziemy mieć też ceremonię napotną w szałasie z Rupertem, który jest z plemienia Tohono O'odham. Także zapraszam serdecznie i jeżeli macie ochotę, jeżeli jakieś pytania, to piszcie do mnie dagaarizona@gmail.com. Pozdrawiam Was serdecznie. Idę zobaczyć żółwia, którego znaleźli. Kocham Was, pa pa!